Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest analiza nowych screenów z gry Farming Simulator 22. Zostaliśmy dzisiaj uraczeni nową porcją zrzutów z 22 i przedstawiają one różnice w porach roku, gdyż jak wiadomo w nowym farmingu pory roku będą jedną z największych nowości. No i dzisiaj te screeny pokazują nam różnice właśnie pomiędzy tymi poszczególnymi porami roku i ja tutaj znalazłem dla siebie pole do dosyć ciekawej analizy, bo jest tutaj parę drobnych rzeczy, na które chciałbym zwrócić uwagę. Dobra, tak więc jedziemy z tematem. Więc po pierwsze, screeny zostały pokazane w takiej dosyć nietypowej <laughs> konfiguracji, jakby to powiedzieć. W sensie dostaliśmy screen, który przedstawia lato, jesień, późną jesień oraz zimę. Nie dostaliśmy tutaj wiosny, tylko właśnie taką wczesną jesień i późną jesień. W sensie tak na początku ja wręcz myślałem, że ten screen to jest wiosna, ale jak zostały mi te screeny przez Giants podesłane, to właśnie ten plik nazywał się jesień, a ten nazywał się jesień B, więc wywnioskowałem, że to jest po prostu jakaś późniejsza jesień, więc ciekawe, że nie pokazali tutaj wiosny, ale w sumie ona była widoczna na jednym z tych pierwszych screenów, jakie kiedyś były ujawnione, jakie niedawno zostały ujawnione. No i tak, na co chciałbym tutaj zwrócić uwagę, głównie się skupię jednak na tych porach roku, ale jakieś takie same rzeczy, które znajdziemy na screenach, też są warte uwagi. Po pierwsze, ten dom, wydaje mi się, że patrząc po tym, jak wygląda wnętrze w środku, że to jest, raczej nie będziemy mogli do tego domu wejść. Podejrzewam, że to jest jakiś, wiecie, taki randomowy dom przy drodze, a nie nasz dom gospodarza, no chyba że nie będziemy mogli tym razem do niego wchodzić. Tutaj z tyłu jest pole prawdopodobnie po orce i widać, że tutaj jest też jakaś nowa tekstura, czego można było się spodziewać, ale za dobrze tego w chwili obecnej nie widać. I tak wygląda to wszystko jesienią, no czyli zmienił się kolor liści na drzewach na taki jesienny i to jest późniejsza jesień, kiedy te liście już prawie całkowicie z tych drzew opadły. I w sumie jestem ciekaw, znaczy w ogóle nie spodziewałem się, że będzie coś takiego jak jakaś wczesna jesień, późna jesień i tak dalej. Myślałem, że tak <laughs> będzie po prostu wyglądać cała jesień w 22, ale zobaczymy, bo ogólnie pojawił się również blog, na którym to zostało napisane, że pory roku zrobione przez Giants będą się trochę różnić od tego, jak to wyglądało w modzie Seasons. Oni to po prostu zaimplementują na swój sposób, więc zapewne będzie dosyć sporo różnic. No i tutaj jest screen, który prezentuje to samo ujęcie z tym, że zimą. No i rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to na pewno, że fajnie strasznie wygląda tutaj ten śnieg na dachu, co nie? Ja myślałem, że być może pójdą po jakiejś najmniejszej linii oporu i <laughs> będzie po prostu taka biała, płaska tekstura na dachu, ale nie, widać, że ten śnieg faktycznie jest. To samo tutaj. Nie została po prostu tekstura terenu zmieniona na białą, tylko widać, że ten śnieg fizycznie się tu znajduje. Zobaczcie tutaj.
Na to koryto. Jak stoi normalnie sobie jesienią i jest zima, to widać, że ten śnieg trochę zakrył to koryto, czy tutaj również to koło, więc fajnie, że ten śnieg faktycznie tu jest, a nie tylko tekstura została zmieniona. I wnioskuję z tego, że być może będzie tutaj możliwość odśnieżania. Ale to się jeszcze zobaczy, nie zostało to potwierdzone, choć osobiście bym się tego spodziewał, bo skoro to działało w modzie Seasons, no to Giants chyba opcję odśnieżania również planuje dodać. Ja mam taką nadzieję, bo to będzie spoko, co nie? Takie zimowa akcja z odśnieżaniem gospodarki, czy z odśnieżaniem nawet. A właśnie ciekawe, czy drogi będą zaśnieżone, czy będą jakieś, wiecie, pojazdy komunalne jeździć i te drogi, tak jak w 19 mamy tyle betoniarek, to będziemy mieli zimą w 22 betoniarki, które będą jeździć, betoniarki, <laughs> ciężarówki, które będą jeździć i odśnieżać właśnie drogę, albo sami będziemy mogli to robić. Spoko, czemu nie? Przechodzimy do kolejnego screena i tutaj też jest jakiś budynek, podejrzewam, do którego nie możemy wejść. Ja widzę to po tym, jak to wygląda w oknie. Teoretycznie wygląda, jakby tam była przestrzeń, ale to jest taka technika, jaką twórcy gier stosują, żeby wydawało się, że faktycznie coś za oknem w budynku się znajduje. Chyba że to jest, wiecie, budynek dekoracyjny, który możemy sobie postawić na gospodarstwie, choć Giants jeszcze nie potwierdziło, że będzie opcja budowania gospodarki jak w 19, choć ja bym się tego spodziewał i teraz nie wyobrażam sobie wręcz gry farminga bez tego typu opcji. Tak to będzie wyglądać jesienią, znaczy wczesną jesienią, tak późną jesienią, kiedy liście z drzew już opadły, no i tak to będzie wyglądać zimą. Ponownie fajnie widać śnieg na dachu. Ciekawe, czy będzie widać w śniegu ślady naszego rolnika, co nie? Czy będą widoczne ślady kół ciągników? To jest interesujące, no bo skoro, kurde, jeżeli będzie coś takiego, że tutaj jest ten śnieg faktycznie fizycznie obecny w tej grze, że tutaj jest jakaś jego warstwa i ciekaw jestem, czy ciągniki będą po tym jeździć jak po polu, że zostanie taka, wiecie, teksturka śladu opon <laughs> dodana, czy one będą się w tym zagłębiać. Bo jeżeli będą się w tym śniegu koła ciągników zagłębiać, no to ja się pytam, czemu fizyki gleby na razie wygląda na to, że tutaj nie ma, skoro tutaj jest system, mógłby być teoretycznie system, który by to bardzo w sumie przypominał. To jest ciekawe, nie myślałem o tym wcześniej, no ale te screeny <laughs> trochę, można powiedzieć, mnie zainspirowały. Czekajcie, przejdę teraz do trzeciego, ostatniego, a później będę jeszcze takie detale, takie pierdółki omawiał, bo jest parę rzeczy, na które zwróciłem uwagę. Pomijając fakt, że fajnie ta gra wygląda, co nie? Tak na pierwszy rzut oka 22 to jest kopia 19, znaczy kopia. To jest taka ulepszona wersja graficznie 19, ale wiecie, jak tak przyjrzeć się tym teksturom, jak to wszystko wygląda, to naprawdę prezentuje się to zacnie. Nie jest to poziom jakichś hitów, triple A-ów, no ale bo też ten silnik raczej, no może w przyszłości dałby sobie radę. Ale na razie, jak dla mnie, daje radę. I tutaj trzecie i już ostatnie ujęcie na taką jakąś leśną dróżkę.
Latem, teraz jest widoczne, jak to wygląda latem, wczesną jesienią, późną jesienią, no i właśnie zimą. I tutaj zimą fajnie widać, że podejrzewam, że to jest nasza gospodarka, tak zgaduję, że to są budynki, które sami będziemy mogli postawić. Tutaj jest na przykład silos, dosyć ciekawie wyglądający. Zakład, jeżeli to, co tutaj ja sobie wymyśliłem, jest prawdą, że to będzie być może tak będzie wyglądać silos, który będziemy mogli sobie postawić, czyli to jest raczej ta mapa amerykańska, bo tutaj to ciężko stwierdzić, mi się wydaje, że to może być europejska i to również, ale to można sobie takie gdybać. No to po budynkach wiadomo, że to jest amerykańska. I na co chciałbym zwrócić uwagę już teraz, tak czepiając się szczegółów. Załóżmy, że faktycznie to są budynki, które nie są naszych <laughs> sąsiadów, tylko które my sami możemy na swoim gospodarstwie postawić. Po prostu tak jak teraz jest opcja w 19. To ciekawi mnie, czy będzie jakieś takie bardziej większy wybór dekoracji. No bo umówmy się, w 19 no za dużo sobie nie udekorujemy swojej gospodarki, stawiając cokolwiek, nie wiem, czy taką właśnie takie koryto, czy tutaj skrzynkę na listy, czy tutaj jakieś tam krzesła, tutaj jakiś tam parawan i tak dalej. Wiecie, o co mi chodzi. Nie ma żadnych opcji dekoracji, no chyba że ktoś sobie otworzy Giants Edytorem i samemu sobie mapę jakoś tam udekoruje, no to wtedy tak. Ale jestem ciekaw, czy coś takiego zostanie jakoś bardziej dekoracje, jakie możemy stawiać, czy będzie to bardziej zróżnicowane i w ogóle więcej budynków, bo w 19 to w sumie było ich tak mało. Niebo wygląda bardzo podobnie jak w 19, ale to dobrze, bo w 19 te wolumetryczne chmury, niebo wyglądało o niebo lepiej, ten cały, bo w poprzednich farmingach to ten skybox, no średnio to wyglądała po prostu taka tekstura, a tutaj te chmury ruszające się mogą zostać takie same i mi to w ogóle nie będzie przeszkadzać. Być może najwięcej mam do pogadania na tym tutaj ostatnim ujęciu. Dlaczego? Bo chcę się trochę na tej zimie skupić. I ja wiem, że to jest wczesna wersja, no bo tutaj na dole ekranu jest napisane Still in Development, czyli do premiery daleko, więc wiadomo, że tutaj jeszcze jakieś rzeczy się mogą pozmieniać i na to liczę, bo zobaczcie, jak to wygląda zimą. Drzewa są fajnie ogarnięte, bo faktycznie te liście tam spadają, jest wczesna jesień, późna jesień i tak dalej, ale zobaczcie. Kwiatki jak były latem i jesienią, tak również te kwiatki są zimą. Trawa jak wygląda tam jesienią, latem, tak wygląda zimą, tylko została przykryta warstwą śniegu. No ale jak wiadomo, zimą to trawa tak no nie wystaje z tego śniegu, chyba że jakieś tam kępy i nie jest taka zieloniutka, więc no nie wygląda, nie zostało to aż tak szczegółowo tutaj na razie zrobione. To samo się tyczy tych krzaków. One jak wyglądały latem, tak wyglądają zimą. Zero jakiejś zmiany koloru liści, te liście też nie opadają z tych krzaków i tak dalej, więc na drzewach się skupili, a na razie resztę tak zaniedbali. Jestem ciekaw, czy oni to zmienią jakoś. I ciekawi mnie w sumie, bo na chyba żadnym screenie nie zostało pokazane drzewo iglaste. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, czy drzewa iglaste będą te igły zrzucać, czy nie.
No zobaczymy, jak to będzie zrobione, bo jeżeli będą zimą spadać igły z drzew iglastych, no to będzie trochę śmiesznie, <laughs> tak po prostu to skomentuję. To się jeszcze okaże. I tutaj chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, jak fajnie wygląda ta poświata, tak jakby, w sensie, zobaczcie, latem, jak są te liście zielone, jest tutaj gęsto i tak dalej, to nie ma takiej poświaty, a jesienią, kiedy to światło jest już w stanie trochę przez te korony drzew się przedrzeć, to tworzy się taka poświata, taka wolumetryczna, tak jakby spoko to wygląda, w sensie tego typu oświetlenie jest już w 19 widoczne, ale wygląda na to, że tutaj to będzie wyglądać jeszcze lepiej. Ja ogólnie lubię tego typu, jak tego typu wygląda oświetlenie, jeżeli jest w grach tego typu fajnie wyglądające oświetlenie. I też tutaj mi się wydaje, że ogólnie te drzewa, te gałęzie, te liście są takie gęstsze, co nie? Że tutaj jak jest las, to wygląda jak las. Bo się może wydawać, że to wygląda podobnie jak w 19, ale odpalcie sobie 19 i tam zobaczcie, jak wyglądają jakieś tam leśne tereny i tak dalej. Wcale to nie wygląda tak dobrze, nie jest takie gęste. Tym bardziej, że ostatnio na kanale wrzuciłem filmik bezpośrednio porównujący 19 i 22. Jak już tak zestawi się je obok siebie, no to faktycznie idzie zauważyć więcej jakichś graficznych usprawnień, ulepszeń i tak dalej. No i co? Myślę, że to chyba wszystko. Ogólnie jestem zdziwiony, że tak szybko zostały te nowe screeny pokazane. Serio. Niedawno była zapowiedź dopiero 22, chyba 22 kwietnia, i więc łatwo zapamiętać. I tu cyk, od razu dostaliśmy nowe screeny, przy czym ja myślałem, że dostaniemy je, nie wiem, może dopiero coś nowego dostaniemy w czerwcu, więc jeżeli będzie takie tempo ujawniania nowych informacji, nowych materiałów, screenów, no to ja się cieszę. Teraz to ja czekam po prostu na jakiś pierwszy zwiastun, żeby zobaczyć może już grę w ruchu. No jeżeli taki zwiastun się pojawi, to pewnie też jakoś będę chciał go dla was przeanalizować. Tak więc w tym materiale to już wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!